To jest normalnie przerażające. Zobacz, to potrafi stworzyć sztuczna inteligencja w ciągu kilku sekund. Wystarczy, że wpiszemy prompt, czyli tekst, a następnie na podstawie tego lub obrazka A I wygeneruje takie kilkusekundowe filmiki, które możemy dać do naszych filmów. Ja się nie boję sztucznej inteligencji, ale niej będą mogły obawiać się już wkrótce platformy stockowe. Dlaczego? Gdyż uważam, że A I totalnie je zniszczy. No bo po co będziemy mieli opłacać subskrypcje za jakieś tam platformy stockowe, za ich zdjęcia, wideo, jak A I nam wygeneruje fajne zdjęcia i fajne nagrania w ciągu kilku sekund. Ja wiem, one od razu nie upadną, bo będą miały konsumentów. No ale właśnie, mocno zabiorę, że A I im zyski. Więc pytanie, jak tworzyć takie filmy za pomocą sztucznej inteligencji? Otóż w tym filmie pokażę Ci kilka niezwykłych narzędzi A I właśnie do generowania takich filmów. Jeżeli ten temat Cię interesuje, to serdecznie zapraszam do zasubskrybowania tego kanału i oglądania go dalej. Na wstępie chcę powiedzieć, że przedstawię Wam platformy A I do generowania wideo typu tekst to wideo lub obraz to wideo. Czyli oznacza to, że będą to takie platformy, gdzie wpisujecie dany prompt lub dajecie dany obrazek i możecie dodać do niego prompt, a A I na jego podstawie będzie generować właśnie film. Dzisiaj nie przedstawię, nie wiem, automatycznych tam platform, narzędzi A I do montowania filmów, czy czegoś tam innego, tworzenia króciutkich rolek. Nie. Tu będzie bardziej o tworzeniu fajnych klatek do filmów i ujęć za pomocą A I. Mówiłem, że to będą najlepsze narzędzia, jakie znam na rynku. Zgadza się. Jednak, by generalnie móc najlepiej ocenić, jakie narzędzie jest najlepsze, to stworzyłem taki jeden konkretny prompt. Tutaj teraz go widzisz na ekranie i wkleimy go do każdego narzędzia, no i dzięki temu zobaczymy, które narzędzie jest najlepsze. Teraz przejdźmy do pierwszego narzędzia, jakim jest Luma Labs Dream Machine. Otóż, by wygenerować tam wideo za pomocą sztucznej inteligencji, wystarczy się s-, zalogować, stworzyć konto, jest to bardzo proste. Następnie wy-, wyskoczy Wam właśnie taka ikonka, pole, gdzie możecie, e, generalnie wpisać swój prompt, my swój wkleimy z tym lwem oraz możemy również dodać jakieś zdjęcie, zauploadować, by, e, no wiesz, by na przykład nasze wideo było takie bardziej realistyczne, żeby sztuczna inteligencja wiedziała, na czym ma się opierać, co nie? My tutaj dodamy sobie zdjęcie lwa. Po już dodaniu zdjęcia, nie musicie dodawać zdjęcia jakby co, i tekstu profesjonalnego prompta, no dajemy tą strzałkę, by po prostu zaczął nam generować, no i czekamy, czekamy. No i widzisz, już nam zaczyna generować. Na końcu jak zwykle pokażę efekty, które narzędzie najlepsze.
Teraz przejdziemy sobie do drugiego narzędzia, które jest narzędziem chińskiego startupu Kling A I. Możemy tutaj sklonować wideo innych twórców tutaj lub je trochę zmienić, ale żeby wygenerować wideo, po prostu klikamy A I Videos i wyświetla nam się takie pole, gdzie możemy wkleić swój prompt. No i tam po prostu go wklejamy, ten sam, tylko tutaj zmienimy i dodamy digital art styl. Trochę inaczej to zrobimy. Możemy zmieniać, czy chcemy, żeby był bardziej kreatywny, czy nie. Wielkość naszego filmu, tak. Możemy generalnie różne efekty dodawać, negatywne prompty, żeby mm, napisać tego, czego nie chcemy. My tutaj horizontal sobie dodamy, jeżeli chodzi o efekty. Oczywiście istnieje opcja zdjęcie to wideo, po prostu uploadujemy zdjęcie i sztuczna inteligencja wygeneruje nam z tego zdjęcia wideo. Ale my tego nie zrobimy. No i tutaj kliknęliśmy generate, no i A I nam wszystko tutaj już generuje. No i czekamy. Kolejnym narzędziem jest Haiper, bardzo prosty, bardzo łatwo tam się zalogować, by po prostu, y, no, wygenerować wideo za pomocą sztucznej inteligencji. Klikamy tekst to wideo, później wyświetla nam się coś takiego, no i wklejamy nasz prompt, możemy wybrać styl naszego filmu, wielkość jego, tak, y, możemy wybrać, ile będzie trwał, jakość, no i tutaj dajemy create free, kre-, za darmo wygeneruj film. No i czekamy. Kolejnym narzędziem jest PicsArt, bardzo prosto się tam również zalogować. By wygenerować wideo, klikamy w dolny pasek na dole i wklejamy tam swój prompt. Możemy dodać obrazek do swojego promptu, tak, my również to zrobimy, by po prostu sztuczna inteligencja wiedziała, na czym się właśnie opierać przy generowaniu wideo. Możemy tutaj wybierać style i możemy nawet dodać efekty dźwiękowe do naszego filmu, ale tego nie zrobimy, tylko po prostu damy już do generowania, co nie? Chodź, chodź, o dobra, włączymy te efekty dźwiękowe. No i dajemy generuj. To, to taka gwiazdka jest do generowania, trzeba kliknąć, co nie? No i nam się już generuje. Jednak sporym zaskoczeniem jest dla mnie narzędzie, które <laughs> widzisz na ekranie, ciężko mi je przeczytać. To będzie, myślę, poważna konkurencja, jedno z najlepszych narzędzi do generowania wideo. No i wklejamy prompt w główny ekran. Tam się również łatwo zalogować, to nie jest takie trudne. Mm. Ale wpiszemy digital art, dodamy, żeby był taki inny styl trochę do tej strony. No i tam, wiecie, możemy, możecie to włączyć lub nie wyłączyć, jeżeli chodzi o te prompty, wsparcie, ale po prostu w gwiazdką klikamy, no i generujemy. To akurat jest bardzo proste i nie potrzeba za dużo myślenia. I tutaj widzicie, nam się generuje.
Dziękuję Ci za oglądnięcie tego filmu. Jeżeli szukasz więcej tego typu treści, to na moim kanale znajdziesz więcej filmów na temat sztucznej inteligencji. Na przykład mówiłem o tym, jak poprawnie i mądrze używać czata G P T i podałem tam niezwykłe prompty, dzięki którym rozwiniesz swój biznes i swój kanał na YouTube. A co do kanałów na YouTube, to zobacz, to są efekty moich klientów z ich kanałów na YouTube zasięgowe, którym pomagam rozwijać właśnie ich kanały po to, by nie tylko zdobywały dla nich zasięgi, ale także sprzedawały ich usługi i produkty. Więc jeżeli chciałbyś zarabiać, y, na swoim kanale na YouTube, promować tam swój biznes i chciałbyś, żebym Ci w tym pomógł, to serdecznie zapraszam do kontaktu. Zapisz się na bezpłatną konsultację. Link do konsultacji w komentarzu i w opisie. Dzięki, cześć, pada.